Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Gwarek Tarnowskie Góry Zagłębiak Dąbrowa Górnicza. Witam trenerów obydwu drużyn, trenera Zagłębiaka Dąbrowa Górnicza pana Michała Chmielowskiego i trenera Gwarka pana Jarosława Brysia. Tradycyjnie poproszę o komentarz pomeczowy najpierw trenera gości.
Cóż tutaj mówić po meczu, który się przegrało pięć jeden. Mm, powiem tak, póki chłopcy gdzieś tam w jakimś procencie realizowali to, co sobie założyliśmy przed meczem, czyli gdzieś tak do trzydziestej piątej, czterdziestej minuty pierwszej połowy, gdzie cofnęliśmy się, liczyliśmy na jakieś kontrataki. Było okej. Potem przyszedł ten moment, na który zwracaliśmy uwagę, bo znaliśmy mocne strony i słabe drużyny Gwarka. Straciliśmy bramkę po stałym fragmencie gry. Najskuteczniejszy strzelec tutaj Gwarka strzelił nam gola na jeden zero. Aczkolwiek to nie zapowiadało tej katastrofy, która wydarzyła się w pierwszych dwudziestu minutach drugiej połowy. Założyliśmy sobie w przerwie, że wyjdziemy wyżej, spróbujemy zaatakować. Zrobiłem dwie zmiany. No niestety ta bramka na dwa i na trzy zero stracone w pierwszych minutach drugiej połowy już całkiem podcięły skrzydła tej młodej drużynie. No i cóż, skończyło się jak się skończyło. Zostaje się odrobinę cieszyć z jednej bramki, która została strzelona na otarcie łez. Brakuje nam takich zawodników jak tutaj, e, Polis czy zawodnicy środka pola. No brakuje nam tego doświadczenia i przegrywamy kolejny mecz. Także gratuluję trenerowi, bo no pokazaliście tym młodym ludziom, ile jeszcze pracy przed nimi.
Dziękuję. Poproszę teraz trenera Gwarka o komentarz.
Zadaniem moich zawodników było grać do przodu, wygrać mecz u siebie, postarać się, jeżeli to oczywiście da się zrobić, strzelić więcej bramek niż, niż jedną. Też nie wiedzieliśmy, jak ten mecz będzie przebiegał. Wiedzieliśmy na pewno, że zespół Zagłębiaka jest w budowie, że gra tam bardzo dużo młodych zawodników i trener tam ciężko z nimi, z nimi pracuje i, i widać tego efekty. Ten początek był trudny dla nas. Mieliśmy pierwszą okazję, nie strzeliliśmy. Przeciwnik miał też dogodną okazję i mógł prowadzić. Na pewno wtedy by się grało dużo ciężej. Ale z biegiem czasu graliśmy coraz lepiej, strzelaliśmy bramki, stwarzaliśmy sytuacje. A troszkę potem były takie momenty rozluźnienia i, i takiego grania troszkę chaotycznego, nie tak jakby ja bym, ja bym sobie tego to wyobrażał. Dziękuję.
Dziękuję. Poproszę o pytania z sali.
Ja mam pytanie do, do trenera Brysia. Wiemy, jak wygląda początek sezonu, jednak yy, przyjrzyjmy się tym ostatnim meczom. Trzy mecze, komplet punktów, w tym czternaście zdobytych bramek. Takie niby łatwe pytanie, co się stało, co się zmieniło, że nagle zaczęliśmy grać tak, jak w sumie powinniśmy grać od początku.
Cały czas ten skład się tworzy, jest w budowie. Dokony-, dokonywałem dosyć często zmian w linii obrony. Jeszcze ta gra nasza obronna no nie jest, nie jest taka doskonała, nie jest bardzo dobra. Dzisiaj graliśmy z przeciwnikiem, który też zespół dopiero buduje i przeciwnik troszeczkę za łatwo też dochodził znowu do sytuacji strzeleckich. Także tutaj dalej musimy nad tym pracować. Natomiast co się stało? No przede wszystkim zaczęliśmy wykorzystywać okazję. Proszę sobie przypomnieć mecze wcześniejsze. Oprócz meczu z Wyzwoleniem, w wszystkich tych meczach mieliśmy bardzo dużą ilość sytuacji do zdobycia bramki. Mieliśmy po trzy, cztery sytuacje, nie strzelaliśmy ich. Przy okazji przytwo-, przy-, przydarzył nam się jakiś prosty błąd albo jakaś dobra akcja przeciwnika, no i przegrywaliśmy mecz. Więc po prostu zaczęliśmy więcej tych bramek strzelać, więcej wykorzystywać okazji i nawet jeżeli przeciwnik stwarza, bo my gramy ofensywnie, tak to no jest to możliwe, że przeciwnik tę sytuację też będzie stwarzał, to dlatego właśnie wygrywamy, że zaczęliśmy wykorzystywać te okazje, ale musimy pracować dalej, żebyśmy te, te sytuacje stwarzali, a przede wszystkim żebyśmy unikali y, takich prostych y, sytuacji, y, które prezentujemy dla przeciwnika.
Dziękuję.
Ja mam pytanie do trenera gości. Jak bardzo zmieniła się kadra, jeżeli chodzi o poprzedni sezon? Panie trenerze, od jakiego czasu pan pracuje w tym klubie? Jak wygląda sytuacja organizacyjna i finansowa Zagłębiaka?
Kadra zmieniła się w stu procentach. Objąłem drużynę dwudziestego lipca bez żadnego zawodnika. W atmosferze takiej, że no w tej chwili w tej drużynie grają ludzie, którzy z tych zawodników, którzy przyszli, byli najlepsi i którzy chcieli grać w tym klubie. Tak to ujmę. Nie było sytuacji takiej, że powiedziałem, chciałbym tego, tego, tego zawodnika. Po prostu z tych zawodników, którzy przyszli, którzy wyrazili chęć gry w drużynie Zagłębiaka, z tych zawodników wybraliśmy tą grupę dwudziestu, którzy, którzy grają w czwartej lidze. Tu jest praktycznie osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent zawodników, dla których ten sezon jest pierwszym na tym poziomie.
I jest sześciu, siedmiu chłopaków, dla których to jest w ogóle pierwszy sezon w piłce seniorskiej. Także tak temat wygląda. Jeśli chodzi o sprawy organizacyjne, to yy, nie mamy się do czego przyczepić i to, co prezes obiecał zawodnikom, jest wszystko realizowane i obiekt mamy fajny, trenujemy na płycie równie ładnej jak tu wasza. Także to jeśli chodzi o sprawy organizacyjne. Wiadomo, że są tam jakieś zawirowania, będzie walne zgromadzenie w poniedziałek chyba, czy we wtorek, poniedziałek. No ale to są sprawy pozasportowe, które no, mnie nie interesują, bo dotyczą okresu, w którym ja nie przypuszczałem, że tutaj będę pracował. Także tak ten temat wygląda. Ja pracuję od dwóch miesięcy, dwóch i pół miesiąca. Od dwudziestego lipca przeprowadziłem pierwsze zajęcia treningowe.
A jak wyglądała pana kariera wcześniejsza trenerska? Jakby pan przybliżył.
Ja w dalszym ciągu jestem pracownikiem G K S-u Katowice. Tam zaczynałem swoją przygodę trenerską, prowadziłem grupy młodzieżowe od najmłodszych po najstarsze. Jeśli chodzi o przygodę z seniorską piłką, prowadziłem drużynę Czarnych Sosnowiec z okręgówki do czwartej ligi. Zrobiliśmy awans, prowadziłem tą drużynę w czwartej lidze. Potem miałem znowuż przerwę z piłką seniorską, potem prowadziłem klub A-klasowy Niwy Brudzowice, to jest A-klasa tam sosnowiecka. No i po kolejnych bodajże półtora roku miałem też przerwę od tej piłki seniorskiej. Zaproponowano mi pracę w Zagłębiaku, ponieważ mieszkam niedaleko. No i było to jakieś wyzwanie, aczkolwiek okazało się wyzwaniem no, naprawdę ciężkim, bo tutaj trochę pokory na tej ławce rezerwowej teraz zdobywam i doznaję. No w każdym bądź razie tak, tak ta moja przygoda trenerska się potoczyła.
Ostatnie pytanie. Z tych meczów e, piłki nożnej, które mieliście, macie już za sobą, gdyby pan podsumował e, przeciwników, z którymi graliście, potencjał drużyn, w, w skrócie oczywiście.
Znaczy, najlepszą drużyną, z którą graliśmy, to była drużyna z Kamienicy. Jak, no może to też było związane z tym, że to był pierwszy mecz, ale zdominowali nas całkowicie. I my gramy właśnie tak dziwnie, bo przegraliśmy sześć do zera z Sarmacją Będzin, praktycznie przegrywając jeden do zera do sześćdziesiątej minuty i przez pierwsze piętnaście minut drugiej połowy mieliśmy nad nimi przewagę. Potem tak jak w tym meczu padły dwie bramki w ciągu trzech minut i koniec. Także tutaj tej drużynie brakuje jakiegoś takiego właśnie motoru, zawodnika doświadczonego, który w takim trudnym momencie poderwałby, to, by, poderwałby tą drużynę do, do boju. Także takiego chłopaka tutaj nie ma. No i tu też tak jak dzisiaj było właśnie, te dwie bramki no, dobiły chłopaków i się już nie umieli podnieść. Z pozostałych drużyn, te trzy drużyny, z którymi graliśmy ostatnie mecze, to były drużyny prezentujące podobny poziom. Lot Konopiska, Slavia i jeden do zera przegraliśmy Z kim? Bo ja już teraz też nie pamiętam. Z Ciochowicami, dokładnie w Ciochowicach. Także to były drużyny, z którymi toczyliśmy wyrównany bój. Przegraliśmy dwa mecze, z tym lotem wygraliśmy. Z Wyzwoleniem y, udało się nam wygrać u siebie. Być może to Wyzwolenie zagrało troszeczkę słabiej, ale zagraliśmy agresywnie, także tu było zasłużone nasze zwycięstwo. Także naj, naj, najlepsze wrażenie, no dzisiaj ta druga połowa w wykonaniu tutaj waszej drużyny też była chyba jedną z lepszych, z jaką miałem do czynienia, no i, i ta drużyna z Kamienicy zdobyła, zrobiła na mnie takie najlepsze wrażenie.
Dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytania? W takim razie dziękuję Państwu, dziękuję trenerom. Państwa zapraszam na kolejną konferencję prasową, która odbędzie się dziewiętnastego października po meczu Gwarek Tarnowskie Góry M L K S Woźniki.